Okazało się, że sprzedawcy samochodów używanych mogą czasem nie mówić prawdy, albo zupełnie lecieć w chuja. Są tylko dwie możliwości. I najgorsze jest to, że jest między nami jakaś taka pojebana umowa społeczna, że w tej jednej branży można lecieć w chuja. Jak mój znajomy kupił samochód zespawany z dwóch czy trzech, to nie miał takiego odruchu konsumenckiego, pretensji do sprzedawcy, tylko wziął to tak do siebie. Dałem się zrobić w chuja. Muszę to komuś opchnąć. Bardzo dziwne, wiecie. Jak idziecie do piekarni, to nikt nie mówił, że jakiś Niemiec płakał, jak piekł ten chleb, albo już dwie osoby pytały o razowe, więc bierzesz albo nie zawracaj mi dupy. Nikt nie bierze szwadra do piekarni, żeby pomacał, czy to są prawdziwe bułki, czy są kurwa ze styropianu i trocin. Boję się, że to pójdzie krok dalej, że pójdę sobie kiedyś do knajpy, wezmę pierwszy łyk piwa, oho, coś nie tak. Czuć czochem. Mogłem patrzeć, czy barman nie wkłada kutasa do szklanki. Muszę to komuś opchnąć.